Aj! Mój błąd. Dobra. Coś mnie cofnęło. W sensie uratowało mi tam trochę dupę. Oj, dobrze, ten, dawaj, dawaj go. Nie no, za wolny to. Za duże przerwy ma między tymi rzutami. Dawaj, Neji, Oho, dobra, dzięki Neji. Naprawdę. Czakry nie mam. No kurde, trochę mnie dogonił. Jak ja tym dostaję?